Dzisiaj risotto, spartańskie dlatego, że taki był stan lodówki. Jak w szybkowarze z kilku składników przygotować obiad w pięć minut? Zobaczcie. Czas pokroić cebulę. Cebula, ryż, groszek, pierś z kurczaka przygotowane, do risotto brakuje tylko rosołu. Zastąpię go dwoma udkami prosto z zamrażarki. Uruchamiam w szybkowarze program smażenia, aby zeszklić cebulę i podsmażyć pierś z kurczaka. Rozgrzewam olej i kraję cebulę w kostkę. I kurczaka. Podsmażam przez kilka minut na rozgrzanym już oleju mieszając, a następnie dodaję przyprawy. Ponieważ gotuję bez rosołu, dodaję jedną łyżeczkę kucharka, ale zalecam więcej, dwie lub trzy. Następnie dodaję oregano, paprykę ostrą, paprykę słodką i groszek prosto z zamrażarki. Ja nie dodałem kurkumy ani curry, bo to moja dyktatura w kuchni, a ja lubię po swojemu. Do gotowego dania możemy dodać magę i pieprz. Następnie wsypuję ryż. Musi to być ryż do risotto, bo z innego nie wyjdzie. Na jedną szklankę ryżu należy dodać trzy szklanki rosołu lub, jak w moim wariancie z udkami, trzy szklanki wody. Wrzucam kuraka i zamykam pokrywę. Upewniam się, że regulator ciśnienia jest zamknięty. W szybkowarze wybieram program zupa, dla którego zdefiniowany czas to piętnaście minut. Zmieniam to ustawienie na dwadzieścia pięć minut i rozpoczynam gotowanie. Elektryczny multicooker polskiej firmy Eldom, model S W pięćset, pobiera dziewięćset watów. Jedna kilowatogodzina kosztuje niecałe sześćdziesiąt groszy, więc pół godziny gotowania to mniej niż połowa tej kwoty. dwadzieścia pięć minut minęło. Przekręcam regulator i uwalniam ciśnienie, wypuszczając gorącą parę. Ciśnienie i temperatura w szybkowarze wzorowo rozprawiły się z zamrożonym kurczakiem, wydobywając z niego potrzebny wywar. Zaletą gotowania w szybkowarze jest błyskawiczne przygotowanie posiłku. Kurczak i cebula zajęły pięć minut. Gotowanie pod ciśnieniem nie wymaga mieszania, dolewania wody czy doprawiania, za to gotowe dania zachowują wszystkie walory smakowe. Risotto spartańskie gotowe. Smacznego!